Agnieszka, na Wigilię zupa grzybowa czy barszcz czerwony?
Barszcz czerwony.
A czy wiecie, że na Pomorzu wiele rodzin przygotowuje alternatywnie zupę rybną z ryb słodkowodnych lub morskich, z warzywami i koperkiem? Często zupa rybna serwowana jest z drobnymi kluseczkami. To wielowiekowa tradycja polskich rodzin na Pomorzu. Zupa rybna na Pomorzu wyróżnia się delikatnym, lekko słodkawym smakiem ryby, łagodnie podkreślonym aromatem warzyw i świeżego kopru. Przygotowanie jej wymaga niezwykłej staranności. Rybę oczyszcza się ze skóry i ości, często nawet trzykrotnie się mieli, by masa była gładka, jedwabista i jednolita, a następnie dodaje się ją do bulionu warzywnego, formując drobne kulki. Gotowanie trwa tak, aby zachować miękkość ryby i aromat warzyw. Agnieszka, jak kupujesz rybę, to na co zwracasz uwagę?
Na świeżość. Ryba powinna mieć jasne, błyszczące oczy i sprężyste mięso.
Ja sprawdzam również, oprócz tego, jaki gatunek ryby kupuję, skąd pochodzi, czyli obszar połowu, na przykład Atlantyk Północno-Wschodni, na metodę produkcji, na przykład czy wyłowione w morzu, czy w akwakulturze, i na narzędzia połowowe.
A czy pamiętasz o informacji, czy zostało rozmrożone?
O, masz rację, to na to trzeba zwrócić uwagę, a także na datę minimalnej trwałości. To jest bardzo ważne. Czytajmy uważnie etykiety, tak żeby nasze potrawy były zawsze najwyższej jakości. W ten sposób łączymy przyjemność smakowania z odpowiedzialnością za środowisko i własne zdrowie, a wigilijna zupa rybna staje się nie tylko kulinarnym przeżyciem, lecz także świadomym wyborem, który podkreśla regionalną tożsamość Pomorza i magię świąt spędzanych w gronie najbliższych, kiedy za oknem szumi morska fala.